Witam serdecznie na moim kanale, z tej strony Mark Drake, Wiedźmin 3, odcinek numer 3, PlayStation 4. Stoimy przed tym budynkiem, przed tym domkiem drewnianym z dachem ze słomy i będziemy mieli teraz możliwość wykonania zadania pobocznego, bo jakaś staruszka stoi przed swoim domem.
Słowo, ostatni raz coś pożyczyłam.
Mam wrażenie, że nie może do niego wejść, zatem porozmawiajmy.
Zgubiłaś klucz, babciu?
Nie, patelnię. Widzicie, ten dom zawsze stał pusty. Aż nagle w noc przed bitwą przyjechał tu jakiś jegomość i wszedł jak do siebie. Stoję przy oknie, żeby zobaczyć, co się dzieje. I musiał mnie zobaczyć, bo patrzę, a on idzie w stronę mojej chaty. Złapałam patelnię, żeby jakby co się obronić. A ten grzecznie pyta: babciu, masz może brzozowej kory, jagody bzu albo chociaż kilka węgielków? Nie, mówię. I chyba na głowę upadliście, żeby po nocy o takie głupoty ludzi wypytywać. Ale widzę, że on wcale mnie nie słucha. Tylko na patelnię się gapi niby sroka w gnat. Pożycz mi ją, babciu, oddam z rana. <laughs> No, trochę się dziwiłam, bo co on tam będzie po ciemku smażyć? No, ale że dobre serce mam, to dałam.
Ciekawe. I co było dalej?
Nad ranem do chałupy zajechał ktoś jeszcze, ale potem wyszedł tylko ten pierwszy jegomość. Zamknął drzwi na klucz, wsiadł na koń i tyle widziałam jego i moją patelnię. No ona stara była, czarna od sadzy. Strata niby mała, ale innej nie mam. Może ty mi pomożesz, złociutki, co? Przyniesiesz babci patelnię? No, sama tych drzwi nie wyważę. <laughs> A po prawdzie i tak bałabym się wejść do środka. Bo za drzwi taki smród bije, że ja myślę, że ten drugi, on tam chyba leży.
To co, pomożemy?
Zlecenia na patelnię jeszcze nie miałem. Dobrze, wejdę tam i rozejrzę się za nią. Lepiej tu zaczekaj na wszelki wypadek.
Okej, zobaczymy, czy da się wejść tędy. Może zmienimy sobie znak na znak ARD. O. Ach, jaka przebieżka. O i poszło ładnie. Dzień dobry.
Weźmiemy sobie najpierw wszystko, co możemy. Troszkę orenu zawsze pomoże. <clears throat> Szafka dostała w czambo. Za wiele tu nie ma, ale widać, że wszędzie taka bieda straszna. Zobaczymy, co się tutaj dzieje. O, jest jegomość.
Ciało. To tłumaczy smród. Uduszony garotą i do tego stare blizny, jak u żołnierza.
Co mówiłeś, złociutki?
Nic, nic.
Rozejrzyjmy się dalej. Chyba widzę patelnię.
Jakieś dokumenty, spalone prawie do szczętu, ale niektóre fragmenty dałoby się odczytać.
A jak ja gadam do siebie, to mu...
Oto i bezcenna patelnia, ale wyszorowana do czysta. Wygląda na to, że nasz tajemniczy jegomość potrzebował nie samej patelni, a sadzy, żeby zrobić tusz i napisać listy.
Znalazłeś patelnię?
Tak, znalazłem już, zaraz przyniosę. Oj, świetnie. Trochę widniej przynajmniej, dobra. Dobra, zatem wszystko już chyba wiemy. Możemy sobie powolutku wyjść stąd. Jeszcze zbadajmy.
Pęknięty monokl. Ciekawe.
Znalazłeś patelnię?
Dobra, i tu już chyba właściwie wszystko.
Uduszony garotą i do tego stare blizny, jak u żołnierza.
No dobra.
Znalazłeś patelnię?
Proszę, twoja patelnia.
Moja? Ale ona była cała czarna od sadzy. A w tej bym się mogła przejrzeć, gdybym chciała, tylko już nie te lata.
Właśnie sadza była temu jegomościowi potrzebna. Zdrapał ją i zrobił z niej tusz. Widać musiał coś napisać pilnie, a inne dokumenty pilnie spalić.
A ten drugi?
Nie żyje. Skrzyknij paru chłopców i zakopcie go pod wsią głęboko, żeby trupojady go nie wygrzebały. I dobrze radzę, nie mówcie o tej sprawie czarnym.
Czekaj, czekaj! Należy ci się coś w podzięce. Masz, syneczku, na drogę.
O, dziękuję bardzo. Dobra.
Smażę sobie na kolację sielawy.
Usmażysz sobie, usmażysz. O, cóż tu się dzieje? Wilki znowu szaleją.
Jedź, Płotka!
Czekaj, płotka.
Dobra, nie będziemy sobie zawracać głowy już tymi wilkami. Nic się tu nie dzieje. Heh. No jakiż problem mam z wsiądnięciem na konia. O, teraz udało się. Takie miejsce troszeczkę było nietypowe. Dobrze, jedziemy sobie dalej. Panowie, muszę jeszcze troszkę nabrać takiej wprawy w poruszaniu się naszym zaprzyjaźnionym Geraltem. Na pewno będę tutaj dużo eksplorował. Znowu coś. A.
Magia. To miejsce mocy.
Dobra, zobaczymy, czy znak Yrden zadziała. Gdzieś tu była.
Pokaż, co umiesz.
No, troszeczkę mi tutaj ona da popalić. Dobra, ale udało się. Zobaczymy, czy coś tutaj będziemy mieli dobrego z niej. Zawsze z takich osób magicznych. Tak, mutagen z upiora. Zawsze coś jest więcej, ale najważniejsze to jest to, że mamy tutaj miejsce mocy. Moc znaku akcji została zwiększona. Dobra, ja sobie jeden chlebek zjem, żeby uzupełnić moce. I teraz tak, wracamy do płotki. Jedziemy do obozu Nilfgaardczyków. Zobaczymy, co powiedzą mi. Taki wyszarzały kolor tego punktu zaczerpnięcia mocy oznacza, że skorzystaliśmy już z niego. A wracając do wątku, podjedziemy sobie właśnie... Oj, kolejny wykrzyknik. O, warto korzystać z tego. Dobra, schowajmy miecz, bo to nie ma co się tutaj...
Co się stało?
Potwory! Potwory z bagien! Mówili, że to niebezpieczna droga, ale nie usłuchałem, no to mam za swoje.
Mniej samokrytyki i więcej konkretów. Powiedz, co się stało i jak ci pomóc. I pamiętaj, że wiedźmini nie pracują za darmo. Kodeks zabrania.
No, wybierałem się do czarnych na handel. Nagle koń się spłoszył i zjechał z drogi. Na wyboju zleciałem z kozła, a wóz poturlał się dalej. Zaraz usłyszałem jakieś bulgotanie, rżenie i mlaskanie. Coś tam było. Chyba zżarło siwka z kopytami. Towar został pewnie na wozie, ale samemu strach sprawdzić. Myślałem, że może wy... Najbardziej mi na takiej skrzyneczce zależy. Przynieście ją, błagam.
Okej.
Niech będzie, idę. Jeśli znajdę tę skrzynkę, dam znać.
No dobrze, rozejrzyjmy się zatem. Rozejrzyjmy się zatem, gdzie mógł owy wóz spaść, ale sobie najpierw zaznaczymy to. Cenna przesyłka. O, super. Dobra, pójdziemy sobie tędy. Zaraz za żołnierzami powinno być miejsce, w którym znajdę. Ależ was znosi. Dobra, są ślady wozu. Już coś jest.
Ślady wozu. Zjechał w bagna.
Tak. Podniesiemy sobie tutaj proszek alchemików oraz coś tu jeszcze jest? Nie, tutaj butelka świeciła, ale w zasadzie tutaj nam to nie jest potrzebne. Dobra. Idziemy dalej. Jakieś ziółko po drodze zawsze warto wziąć, bo pięknie świeci do nas werbena. Dobra. Tutaj sobie podejdę, jest beczka. O, z beczki to właściwie tutaj nie będziemy korzystać, bo beczka to jest coś, co po podpaleniu no, wybuchnie, eliminując naszych wrogów, ewentualnie nas samych może również to wyeliminować. Dobra, tu również jest beczka. Tutaj mamy pszczółki. Tu już widzę w oddali utopce. To ja tak na szybko sobie zmienię na igni. O, i będziemy mogli sobie miodzik wykorzystać. Jak się spali ten ul. O. Poczekajmy jeszcze chwilę. A miód będzie na pewno pomagał nam w leczeniu. No i już mamy gotowy miód. Tak się robi dwa plastry miodu w Wiedźminie. Dobra, ja sobie tylko wyciągnę szybciutko srebrny miecz. No widzę konia.
Jest i wóz. Wóz jest naszpikowany strzałami. Ciekawe. Warto się tu dokładniej rozejrzeć. Wóz jest naszpikowany strzałami.
Dobra, dobra, dobra. Zabierzemy sobie wszystkie dobrodziejstwa, które tu są. Okej. No, będę tutaj miał starcie z utopcami, bo już widzę ich tutaj, że próbują podejść. Już tu się chlapią. Dobrze, to może od razu skorzystajmy z dobrodziejstwa.
Prosto w szyję. Dobry strzał. Albo ten mój kupiec ma poważne problemy z pamięcią, albo kłamie.
Dobra, to teraz jeszcze sobie tylko skorzystam z możliwości załatwienia tych utopców. Jedna głowa odleciała. Tak jest, ten poziom już widać, że jest zdecydowanie inny. Dobra, ledwo co udało mi się tutaj przeżyć. Myślę, że będziemy musieli już zacząć produkować eliksiry, jeżeli tylko będzie możliwość korzystanie z nich. Już nie pamiętam dokładnie, jakie to były eliksiry, ale wszystko się
To musi być ta skrzyneczka, o której mówił. Zachlapana krwią ludzką.
nauczymy. No właśnie. O, beczki miałem, mogłem skorzystać. Werbena. Zobaczmy, czy tu są jakieś grzybki. No i chyba wszystko właściwie, co ja tutaj mogę na chwilę obecną znaleźć i wynaleźć. Podejdziemy sobie po owoc berberki. Zapewne się przyda. Tu już chyba nie ma nic po drodze. O, mamy znowu tutaj pszczółki, ale tym razem już nie będę już ich podpalał. Tutaj są beczki jakieś pewnie do podpalania, tak jest. Dobra, to ja w takim razie... Ach, tutaj jeszcze mnie korci. Dobra. Uzdrowimy się troszeczkę chlebem. No i idziemy do naszego kupca.
O, i co? Znalazłeś tę skrzyneczkę?
Tak, znalazłem twoją cenną skrzyneczkę, a także kogoś, kto wyglądał na woźnicę, ze strzałą w szyi. Na tych bagnach nie ma driad, a utopce i baby wodne z łuku raczej nie strzelają. Innych podejrzanych brak, więc stawiam, że...
Uważaj, za tobą!
Nic za mną nie ma. Jestem wiedźminem, usłyszałbym. Tak jak słyszę twoje tętno. Bardzo szybkie zresztą, jak u kłamcy. Zobaczmy, czy lepszy z ciebie jeździec niż oszust.
No dobra. Będę miał okazję Geraltem spróbować troszkę poszarżować naszą płotką i gonić naszego oponenta. Zobaczymy, jak to pójdzie. Okej, gdzie jest płotka? Szybciutko. Jest. Wytrzymałość naszego wierzchowca oczywiście ma również swoje granice.
Ach, prawie że go miałem i żem tak zjechał na bok. Dobra, gonimy szybciutko pana. Haha. Chyba trafiłem, ale jakbym nie trafił.
Trzeba go stąd zabrać. Pobudka! Widzisz? Kłamstwo ma krótkie nogi, choćby nawet wlazło na konia. A teraz mów coś za jeden. I czemu napadłeś na ten wóz?
Starszy szeregowy Jan Germer, temerski szósty pułk, druga kompania. Rozwiązana, ale wciąż działa. Po cichu, z lasu. To był transport medyczny. Nie chciałem, żeby dotarł do czarnych. A leki przydałyby się naszym chłopcom. Wielu choruje. Puść mnie, to może przeżyją, jeszcze zawalczą wolną północ.
Okej, dobra, jedź.
Dobra, jedź. Życzę tobie i twoim chowającym się po krzakach żołnierzom wiktorii w starciu z Nilfgaardem.
Poczucie humoru masz podłe, ale porządny z ciebie chłop. Masz to złoto, które obiecałem. Wypij za nie, za srebrne lilie i pamięć Foltesta.
Dobra, leki mu również oddałem. Zatem no nie będziemy tutaj, my sobie zdobędziemy oczywiście masę leków, tutaj się nie ma co za bardzo też przejmować. Dobrze, dosiadamy płotkę. Czy możemy zjeść chlebek na płotce? Oczywiście, że tak. Dobra, udajemy się zatem już w stronę Nilfgaardu. Uważajcie, panny. Dobra. Mamy tutaj znacznik, a znacznik pomaga nam w przebyciu dłuższej drogi, niekoniecznie musząc przejeżdżać przez ten teren, że tak powiem, że tak się wyrażę. To znaczy ja w zasadzie wolę tutaj no przejechać się, czy przebiec nawet, bo czasami warto bez konia, bez płotki przebiec się i również jest fajnie szybko. Naszym koniem oczywiście można szybciej pobiec niż ja teraz sobie tutaj delikatnie kłusam, ale po co? Na razie możemy napatrzeć się na te piękne widoki. Mamy jakieś około 220 kroków do naszego celu, do Nilfgaardu. Właściwie nie do Nilfgaardu, tylko to jest taka jednostka nilfgaardzka.
Tutaj te bagna bardzo fajnie wyglądają. Nie wiem, czy tutaj by coś ewentualnie się nie znalazło. Jest to miejsce chyba, w którym ja tutaj już byłem, ale zobaczymy, co będzie dalej. Być może jak będę wracał już z tego tutaj zamczyska, tam gdzie przesiaduje pewnie jakiś, nie wiem, czy generał, czy ktoś, kto zarządza tą jednostką, to może sobie tutaj wejdę i rozejrzę się za jakimiś dobrodziejstwami.
Naprzód! No już, już.
Dobra. Na razie się nie czepiają mnie żołnierze nilfgaardzcy. Zobaczymy, jak będzie przy bramie.
Obóz wojskowy. Miejscowi mają wstęp tylko za pozwoleniem dowódcy garnizonu.
A wyglądam ci na miejscowego?
Wyglądasz na kogoś, kto sprawia kłopoty.
Wręcz przeciwnie, ja je rozwiązuję. Jestem Wiedźminem.
Wiedźminem? Kapitan Peter Saar Gwynleve jest w wieży. Za bramą w prawo.
No proszę, nie tacy czarni straszni. Jak chcecie, potraficie być mili.
Nie przyzwyczajaj się, Nordlingu.
Do wieży!
Dobra. Mamy pozwolenie na wejście. Piękny wschód słońca. Żołnierze z południa, Nilfgaardczycy, tak zwani czarni, nazywali ludzi z północy Nordlingami.
Nie ludzie. SDC.
Dobra, widzę, że tutaj nam się już ładnie odkryło takie kowadło, więc myślę, że będzie można skorzystać z usług tego kwatermistrza.
Ale żołnierz też człowiek,
Ale najpierw pójdziemy na górę do pana kapitana.
To ile wieś da żyta?
I ile powiecie, wasza ekscelencjo?
Spójrz mi na ręce. No spójrz. Widzisz te odciski? To nie są ręce żadnej ekscelencji, tylko rolnika. Więc rozmawiajmy jak chłop z chłopem. Ile możecie dać?
40 korców. Byłoby więcej, ale nasi, to jest Temerczycy wcześniej już zabrali i...
Dacie 30 i też będzie dobrze. No, przybijmy targu. Spodziewam się transportu niedługo.
Dziękuję. Pięknie dziękuję.
Poza sołtysem wzywałem to tylko kowala Williego. Krasnoluda. Trochę jesteś na niego za wysoki.
Całkiem niezbyt w porządku gość, można powiedzieć może. Niezbyt okrutny.
Ciężko odmówić ci racji.
Geralt z Rivii, Wiedźmin.
Wadgern. To tłumaczy, czemu nie słyszałem kroków. Czego tu szukasz?
Yennefer z Vengerbergu. Gdzie pojechała?
To tajemnica wojskowa.
Nie wywaliłeś mnie jeszcze za drzwi, nie wezwałeś straży, czyli złożysz ofertę.
Gdzieś w okolicy zaląkł się gryf. Zabij go, a wtedy zobaczę, co da się zrobić.
Czemu tak ci zależy na tym gryfie?
Bo zależy mi na ludziach. Ta bestia zabiła już 9 osób, w tym kilku moich żołnierzy. Żeby ją utłuc, musiałbym wyprowadzić cały garnizon, przeczesać las, puścić nagonkę. A to niemożliwe.
A co, za duża fatyga?
Nie, za duże ryzyko. Nie mogę rozpraszać sił. Wojska temerskie zostały rozbite, ale ludzie tylko czekają, żeby chwycić za broń. W sprawie gryfa mogę więc albo siedzieć z założonymi rękoma, albo nająć profesjonalistę.
Umowa stoi, ale nim zacznę, parę pytań. Wiesz, gdzie gryf może mieć leże?
Z początku trzymał się Lisiego Boru. Wysłałem tam patrol 5 młodych chłopaków. 2 dni później znalazł ich myśliwy. Gdyby nie nasze blachy, nie poznałbym ich. Od tego czasu gryf atakuje, gdzie popadnie. Na wsi, na polach, na trakcie.
Czyli porzucił legowisko. Trzeba zastawić pułapkę.
Po tonie wnoszę, że to nie będzie proste. Czego ci trzeba?
Muszę zdobyć pewne zioło na przynętę. Szakłak. Gryf wyczuje jego zapach z 10 mil.
Szakłak. Pierwsze słyszę, ale nie jestem jeszcze zbyt biegły we wspólnym.
Mhm. Najpierw pewnie opanowałeś podstawowe zwroty. Ręce do góry, egzekucja.
Nie, najpierw były powiedzenia. Na przykład nie igraj z ogniem. Idź do Tomiry. To zielarka mieszka przy rozstajach. Pokieruje cię.
Potrzebuję więcej informacji o tym osobniku. Jakiej jest płci, czemu porzucił leże.
Przyprowadzić świadków?
Nie powiedzą nic ponad to, co już wiem. Muszę obejrzeć miejsce, gdzie zginęli twoi ludzie. Jak nazywa się myśliwy, który ich znalazł?
Mysław. Ma chatę na południe od wsi, pod samym lasem. Pomocny człowiek, chociaż nieco dziwny.
No dobra, wszystko wiemy chyba to, co powinniśmy.
To Mira i Mysław. Dzięki.
Musimy odnaleźć
Esum biaktem.
Tomirę i Mysława. Dobra.
Wejdźmy sobie. Podejdę do kwatermistrza. Nie wiem, czy mogę chociaż ziółko zebrać. Okej, no na szczęście można było zebrać.
Hasło.
Nie znam żadnego hasła.
I tak tu sobie po prostu chodzicie? Ciekawe po co? Cesarskie miecze liczyć? W armii takich stawia się na szafocie.
A takich, co handlują wojskowym sprzętem?
<laughs> Widzę, że umiesz się licytować. A jak ci idzie targowanie się?
Zobaczymy może, co ma na stanie.
Pokaż mi swój towar.
Oj, tutaj widzę, że wszystko jest właściwie zakrzyżowane na czerwono. Nic tutaj nie mogę zbytnio zrobić. Jakąś tu mam broń, która jest i tak lepsza, stalowa, temerski miecz krótki, lepsza od mojej obecnej, która wymaga troszkę może naprawy, ale tak, 204 oreny ja posiadam. No to w takim razie kupimy sobie proste narzędzia kowalskie. Na pewno nam się przydadzą. Dobra. Tak, 3 od razu, nie będziemy tutaj na tym oszczędzać. Ale rzemiosło może jeszcze tutaj spróbuję naprawić. Spróbujemy naprawić ten miecz, który jest lepszy od tego mojego. 88% naprawimy, więc za 25 orenów. Dobra. O, tutaj mamy 94, 99, nie ma sensu właściwie tego naprawiać. Spodnie również jest ok. O, napraw wyposażona. No nie, właściwie to nie będziemy naprawiać miecza, który zaraz sprzedamy albo rozbierzemy na części. Tak, ale nie mogę rozebrać na części miecza, którego nie mam, które mam na wyposażeniu. Dobra. Tak samo tutaj nie mogę sprzedać tamtego swojego pierwszego. Nie szkodzi. To w zasadzie wszystko.
Bywaj.
Nie będę pytał się o nastroje w obozie. Nie ma sensu.
Cesarz nas poprowadzi prosto do
Dobra, to w takim razie powoli... A, tu jest ta brama. Tu nie ma co, nie ma sensu, myślę, zaglądać, zbierać rzeczy ze skrzynek, ponieważ zaraz rozpęta się awantura. Nie będziemy ryzykować, widoki piękne. Muszę tam się gdzieś na tą wysepkę udać. Gdyby coś było ciekawego, to na pewno się załączę. Dobra. Co tu pisze?
O, szybka podróż, czyli taki znacznik. No to świetnie. Nie będziemy korzystali na razie jeszcze z szybkiej podróży, później owszem, ale na razie musimy jeszcze zobaczyć te wszystkie piękne miejsca, które są tutaj dostępne. Dobra, spytaj myśliwego, gdzie znalazł ciała i zapytaj zielarkę o szakłach. To są takie podzadania, można powiedzieć, do głównego, czyli do zabicia gryfa. Troszkę chleba. Dobrze, to w takim razie ja sobie tutaj już powoli zakończę odcinek. Może wrócimy drugą stroną. Będą jakieś inne widoki. O, widać, że ten most tu ucierpiał strasznie. Dobra.
Słyszałeś o brygadzie Richet? Tacy jak ty tam służyli, nie ludzie. En midete stuat SN.
Tak jest, wrócimy sobie tą drugą stroną. Żołnierze trenują pompki. No dobra, moi drodzy, przy tej pięknej scenerii zakończymy sobie odcinek numer 3 już na moim kanale. No i co? Dziękuję Wam za wizytę, dziękuję Wam za komentarze, za łapki. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.